Witamy. Kolejny gwint MTS-a po raz pierwszy u nas. I teraz tak, MTS GW MA 01, bodajże sprawdźmy. Tak, 01. W każdym bądź razie gwint do Mazdy MX-5 NA roczniki 8.9 do 9.8. Klucze do regulacji, papiery montażowe i tak dalej, co nas nie interesuje. No i jak to w Miatach MX-5 bywa, cztery krótkie amorki, kolumny, żeby nie poleciało. No. Okej. Ogólnie gwint bardzo zbliżony będzie do wersji NB, która jest już z nami od pewnego czasu. Amortyzator MTS Technik oczywiście w tym tak zwanym, powiedzmy, złotym ocynku w cudzysłowie. Jakość spawu. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ten spaw tutaj. O. Także fajny level spawu. Mamy dwie tutaj nakrętki, dlatego są dwa klucze. Sprężyna główna wyprodukowana oczywiście przez Eibacha w zestawie osłona z odbojem i przekładki i inne elementy. Oprócz nakrętki mamy czarne. W przypadku elementów aluminiowych jest to anoda, tutaj bodajże jest plastik, żeby też to nie trzeszczało nam przy jakiejś tam pracy sprężyn. Także tak wygląda tył. Lewy i prawy tył jest taki sam, więc nie ma podziału na stronę lewą i prawą.
Także drugi tył wygląda identycznie. No i powinniśmy mieć za chwilkę, żeby nie spadło. Ok. Troszeczkę dłuższe amortyzatory przednie, ale bardzo podobnej konstrukcji. Ok. Amortyzator przód, tak jak mówiłem, troszkę dłuższy. Podobna konstrukcja, również mamy mocowanie dolne na oczko. I również sprężyny od Eibacha. Można powiedzieć, że oprócz długości, ewentualnie sztywności, jest praktycznie to identyczne w konstrukcji jak tył. No i ostatni amortyzator przedni, przód też bez podziału lewa, prawa. Także wszystko łatwe do zamontowania bez problemów z dociekaniem co, gdzie, jak. Także zestaw do Mazdy MX-5 NA również w naszej ofercie. Zapraszamy, cześć.